O, weź wyprostuj do niej teraz, jak tam siedzisz. Co to ma być za włożenie krzaki? Witajcie w nowym vlogu, który w sumie będzie dość krótki, bo dość krótki, jeżeli chodzi o liczbę dni, bo mamy dzisiaj już piątek. W poniedziałek byłam w Mławie i była straszna pogoda, w sensie była bardzo deszczowa pogoda i dla niektórych straszna. Dla mnie była spoko, ponieważ słuchajcie, miałam taki vibe jesienny. I z uwagi na to, że miałam vibe jesienny, to miałam ochotę obejrzeć Harry'ego Pottera albo Igrzyska Śmierci i tam też inne jakby moje aktywności jesienne się uruchomiły. Natomiast jak wróciłam do Gdańska już, nawet jak już przyjechałam, bo w poniedziałek po pracy zdecydowałam, znaczy no wróciłam w poniedziałek, to nie była jakby moja decyzja, tylko mieliśmy naprawiać klimę. I mechanik wziął auto właśnie rano w poniedziałek, miał ogarnąć, czy uda mu się zrobić to w poniedziałek, czy będzie potrzebował jeszcze wtorku, a może te 2 dni to będzie za mało. No i okazało się, że poszła jakaś tam sprężarka, czy jakieś inne gówno. I ogólnie jest jakaś nieszczelność, bo w ogóle nie było tego czynnika, więc nie dałby rady tego zrobić. Powiedział, że potrzebuje więcej dni, więc powiedziałam, że okej, pod koniec września będziemy na urlopie, więc czy wtedy da radę zrobić? I on mówi, że ogólnie ta sprężarka czy coś będzie kosztować 1600 zł. Postara się poszukać gdzieś używaną i no na wrzesień będzie miał czas, żeby to znaleźć używane. No ale ogólnie tak myślę, że to zamknie się w 2 albo 2,5 tysiąca, jak będzie dobrze, przy dobrych wiatrach, więc... A jednak klimę bym chciała mieć też no, na przyszłe lato i w ogóle będziemy jeszcze przez długi czas mieć to auto, bo dopiero je kupiliśmy, więc chciałabym, żeby ona działała. No i W ogóle wydarzyło się tyle finansowych rzeczy. No i w poniedziałek Sebek miał powtórną wizytę u dentysty po kilku dniach, bo tam jakieś lekarstwo włożyli w jedynkę czy coś. No i okazało się, że ząb jest do leczenia kanałowego, więc też go w poniedziałek umówiłam. I nie mam pojęcia, ile to będzie kosztować. Mam nadzieję, że zamknie się to w 2000 i nie poleci wyżej, bo to chyba zależy też od tego, ile jest tych kanałów. No i on w ogóle będzie miał pod mikroskopem, bo takie dostał zalecenie od pani dentystki na NFZ, do której chodzi, no a na NFZ się tego nie robi. Więc zobaczymy, do dentysty idzie w przyszły wtorek, więc za kilka dni. Tak więc tak się zakończył poniedziałek z listą wydatków na około 5000. Mam nadzieję, że 4, bo nie chciałabym 5, ale no masakra, słuchajcie, no cieszę się, że po zakupie auta odkładaliśmy cały czas kasy, bo byśmy byli po prostu teraz w dupie, w sensie no pewnie rodzice by nam pożyczyli czy coś, ale jakby no masakra jakaś, to wszystko tak się teraz zwaliło. Najlepsze jest to, że jak w sobotę byłam umówiona tam na jedno spotkanie i wzięłam tableta i patrzę, nie mam tam rysika, bo co zrobiłam? Jak byłam w środę na sesji na Ogarnej, zostawiłam ten rysik na stoliku, a jak do tego doszło? Doszło to tak, że po sesji stacjonarnej miałam zaplanowaną sesję online i na tą sesję online, wiecie, otworzyłam laptopa i tak po prostu odłożyłam ten rysik, miałam go zaraz wziąć do tableta, żeby pisać. Się okazało, że ta wizyta została przełożona, pacjentka zapomniała. Więc jakby dopiero dzisiaj mam tą sesję, ale no i ja wiecie, przez cały ten pobyt w Mławie byłam taka zła i smutna, no bo po raz kolejny to roztrzepanie, to wiecie, ADHD-owe, wszystko, że odkładanie, zaczynanie czegoś innego sprawiło, że no to nie jest mały wydatek, bo on kosztuje chyba z 500 zł ten rysik i bym drugiego takiego nie kupiła, bo kupiłabym jakiś, nie wiem, jakiś z Bisy czy z czegoś innego tańszy, no bo skoro tak, nie sądziłam, że mi się coś takiego przytrafi. Na szczęście w poniedziałek jak wracałam, pojechałam od razu, przyjechałam najpierw do mieszkania, zostawiłam Tysona z Sebkiem i pojechałam na Ogarną. I on tam leżał i od razu się uspokoiłam, od razu mi było lepiej w tej kwestii, że tutaj chociaż znowu czegoś nie schrzaniłam. Także widzicie, wszyscy tak mają, że coś się nie udaje, jest jakiś gorszy okres. No i później co? Nie pamiętam, co było we wtorek. A wiem, we wtorek miałam pracę, dlatego się nie odzywałam. Miałam bardzo dużo pracy. Natomiast też w poniedziałek byłam u fryzjera, tak w ogóle, więc wiecie, w poniedziałek był ten i mam teraz fryzurę, z której nie jestem zadowolona. Czekam, aż trochę odrosną te włosy, bo to jakby, nie wiem, mam wrażenie, jak taka stara ciotka wyglądam teraz, więc Na niektórych rokach mam rozpuszczone włosy i na filmie na moim drugim kanale też mam rozpuszczone, ale to wymagało noszenia koka cały dzień, żeby one się pokręciły. Więc jakby nie jest to moja ulubiona fryzura. Chyba jakbym je prostowała, to by było spoko, ale no nie chce mi się prostować włosów, ani ich kręcić, ani robić za dużo przy nich, bo to jest bez sensu. No, ale w środę przyjechał wieczorem po 23 do nas właśnie Sebka kuzyn, w sensie przyleciał ze Szkocji. No i tak był sobie u nas wczoraj. I no tak głupio mi przy kimś jeszcze nagrywać, a nie wszyscy wiedzą. I też ogólnie jest mi dziwnie, nawet na ulicy. No i przyjechał on do nas przedwczoraj, wczoraj był u nas, dzisiaj Sebek z nim pojechał do jego siostry, żeby mógł też odwiedzić tam. Więc dopiero mam chwilę na nagrywanie. Jakiś czas wolny, bo też wcześniej pracowałam, cały dzień siedzę nad książką, zaczytuję się, zaznaczam sobie na kolorowo, podkreślam, bo jakby dzielę sobie, wiecie, na kolorowo zaznaczam bardzo ważne, merytoryczne rzeczy, a na ołówkę na przykład jakieś pytania albo jakieś ciekawostki, jakieś przykłady, które niekoniecznie muszą być wyhighlightowane zakreślaczem. No i jak w ogóle dziwny jest ten dzień, bo niby miałam ochotę coś zamówić, ale jednak stwierdziłam, że jednak nie wiem w sumie co i to takie byłoby na siłę. W sumie nie wiem, co bym chciała zjeść, teraz jem wafelka. I nie to, że jestem głodna, tylko po prostu chyba z nudów <laughs> coś zjadła. Więc chyba po prostu zjem to, co mam w lodówce, jakąś bułkę czy coś. Pójdę później jeszcze do Biedronki, muszę kupić kostki do kibla, w sensie kostki, to takie coś, co się przykleja, żeby ładnie pachniało. I muszę odebrać też z paczkomatu dwa płyny do prania, które zamówiłam, bo są teraz Allegro Days i akurat nam się skończyły, więc spoko. No i dzisiaj będę leżeć na kanapie, jak skończę sesję, czytać sobie książkę i oglądać jeszcze raz serial Zakłamanie na Disney+, ponieważ widziałam dzisiaj, że będzie drugi sezon we wrześniu, bo było, że september, więc muszę obejrzeć jeszcze raz i też taki troszeczkę jesienny vibe mnie złapał, więc na Netflixie też zaczęłam oglądać Shadowhunters. Nie lubię tego serialu, w sensie tego, jak został <laughs> zrealizowany. Ogólnie to ja bym połączyła niektórych aktorów z serialu z niektórymi aktorami z filmu. Natomiast film dla mnie jest dużo, dużo lepszy, dużo bardziej odzwierciedla to, co było w książce i to, jak ja to na przykład widziałam, jak czytałam książki. Serial jakiś jest taki, ale w serialu mam więcej historii niż mam ją w filmie. No, więc będę oglądać pewnie ten serial, może tych Shadowhunters. Zobaczymy. No, ale w ogóle jestem teraz po tym koncercie z Taylor. Nie miałam okazji w poprzednim vlogu powiedzieć, jak było. Albo może nagram voiceover, w sensie może już nagrałam, nie wiem, bo jeszcze nie edytowałam tego filmu. Natomiast powiem Wam, że no, cieszę się, że tam byłam. Jestem mega zadowolona. Poszłabym na inne noce.
Jest mi przykro, że na przykład, w sensie cieszę się z Surprise Song, jaka była, bo była Maroon i jest to super piosenka. Natomiast na kolejnej nocy, nocy trzeciej, bo ja byłam na drugiej, na nocy trzeciej było Exile, a ja kocham Exile, no ale jakby wiecie, zarąbisty był ten koncert, mam pełno filmików, wszystko mam po prostu, co mnie interesowało, ponagrywane. Dzięki temu koncertowi na przykład więcej piosenek dodałam do swojej playlisty, bo spojrzałam na nie troszeczkę z innej strony, więc to było wow. Fajnie, że Taylor tyle słów mówiła po polsku i ci tancerze. Nie to, że to jest coś wyjątkowego, no bo ona na wszystkich koncertach stara się powiedzieć coś w języku tych ludzi, do których jedzie. Natomiast było to bardzo, bardzo fajne. Mam swoje pamiątki. Zaraz Wam sobie pokażę. Zabiorę Was do moich pamiątek pokoncertowych. Trochę szkoda, że nie miałam czasu przed koncertem na przykład i że też nie wiedziałam wcześniej, no bo nie wiedziałyśmy, że będziemy na tym koncercie, że na przykład nie kupiłam sobie kurtki jeansowej i nie pomalowałam w tym, nie teamie, tylko w tym, no w tym stylu Eras Tour, więc mam tutaj tą bransoletkę i tu mam ten czopek wsadzony. Zaraz to wyjmę i Wam pokażę. O, więc mam na pamiątkę. I mam jedną bransoletkę. Szkoda właśnie, że nie miałam czasu, ani też nie wiedziałam o tym wcześniej, to bym wtedy znalazła czas, bym sobie porobiła więcej tych bransoletek Friendship, ale może sobie dorobię. I mam naklejkę, którą dostałam od jednej dziewczyny, drugą naklejkę dałam Karolinie, to ona akurat sobie przykleiła do torebki. No, ale bym chciała zrobić sobie, wiecie, taki, jak to się nazywa, taką ramkę, gdzie będzie dużo tych bransoletek, będzie ta opaska, to wszystko. Ale jeszcze chciałam Wam pokazać, właśnie ten kuzyn przyjechał ze Szkocji. Chciałam Wam pokazać, co Sebkowi dał na prezent. Nie pamiętam już z jakiej okazji, no ale Sebek dostał taki autograf, oryginalny, słuchajcie. Nie znam gościa, wiem, że Sebek jest fanem Real Madrytu. I tutaj też on ma ten certyfikat, więc zarąbiście też <laughs> będzie pamiątkowe na ścianę. Muszę tylko pomyśleć, w co to oprawić, zobaczyć, może na Pinterestie coś jest, a może gdzieś na TikToku, jakby no muszę to ogarnąć, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo fajna pamiątka. I do tego jeszcze dostał od niego taką bransoletkę z Real Madrid. Tylko nie kumam, czemu ona jest w takich odcieniach, a nie na przykład biało-niebieskich, bo głównie tak są ich koszulki. I tak wiem, że oni mają różne koszulki, mają te <clears throat> gościnne, domowe, różne tam różne, ale no jakby myślę, że fajnie by wyglądało właśnie, jakby to było w biało-niebieskich barwach. Może sprzedają takie, on akurat taką dostał, nie wiem. No ale ogólnie wszystko jest super, bo no Sebek jest mega zadowolony z tego prezentu. To jest jakby najlepszy prezent, jaki można mu dać. No, więc ja wracam do czytania i przygotowuję się powoli do sesji, bo będzie z jakieś 25 minut, więc będę musiała ogarnąć laptopa, dźwięk i tak dalej. No. Także tak, moi drodzy.
Dobra, ja już skończyłam. Jest po 19. Jest ciemno, czyli jesień się zbliża. Nie no, mam bekę, bo ogólnie dzisiaj jest za oknem tak, jest smutno, szaro, buro, więc trochę może tak deszczowo. Musiałam zerknąć, bo nie wiedziałam, czy może... Ale no, ale już padało chyba, bo auta są i droga jest mokra, nawet nie zauważyłam, ale dobra. Mamy suchy balkon, czyli na pranie nie padało, bo wyprałam wszystkie ręczniki, które mieliśmy w łazience. No i teraz będzie posiadówka na kanapie, mam tableta, mam książkę, to co mam do zaznaczania w niej też już mam. I muszę odnieść tylko do łazienki te kredki i chcę iść do Biedronki, porozglądać się i sobie coś kupić, bo w planach mam jeść chipsy. Zaraz Wam pokażę jakie, bo to są, uważam, jedyne chipsy, których nie potrafię zjeść całych. W sensie ja zawsze umiem pochłonąć całą paczkę chipsów bez problemu. Te natomiast są takie, że jem je zawsze na raty, bo nie wiem, może przez skład, może ten, one mnie bardziej zapychają. Takie o. Bardzo je lubię. One są też takie pikantne, ten. No więc pójdę sobie do Biedry, może kupię sobie tego burgera takiego fajnego. Nie wiem, zobaczę, obejrzę sobie i coś sobie wybiorę. Wezmę dla Tysona też smaczki, żeby nie był smutny. No bo dzisiaj jego przecież ulubiony człowiek pojechał sobie. To wiecie, zobaczcie, nawet nie chcę, zostawiłam mu resztkę po smaczku. Jak dawałam mu smaczki, to kawałek odpadł. Dałam mu to. Nie chciał tego zjeść, może teraz. Chcesz? No proszę, zjedz sobie. Zaraz to będzie niedobre. No proszę. Chcesz? Tu ci położę na łapki. Oj, Maluszku. On ma dzisiaj ciężki dzień. I wczoraj miał ciężki dzień. Kupowy ciężki dzień. No więc zbieram się do Biedry i pokażę Wam, co kupię. Pieseczku, kupiłam coś dla ciebie. No chodź! Dam ci coś. Tysonek! Mam coś dla ciebie.
Wiesz, że pani specjalnie poszła na magazyn? Tam był komputer i musieli kodu szukać, bo to jest jakiś nowy smaczek. Kolego, tutaj masz wołowinę z jagodami. Super food. No więc jeszcze piękniejszy niż jesteś. No, smaczek, siad. No, ślicznie. Łapa. Super. Ogólnie to powiem Wam, że kupiłam całą siatkę, bo się nie chodzi na zakupy bez listy i z planem pójdę sobie pooglądać. Ogólnie większość rzeczy to i tak są rzeczy, które kupiłam, bo potrzebowaliśmy. Na przykład dwa płyny do płukania tkanin, bo nam się skończył jeden, kolejnego używamy. Ostatnio kupuję ten sam, bo on jest zawsze na promce. Kupiłam te kostki, co się o kibel, wiecie, tam wsadza ten. Zapiekankę i były jeszcze kurczaki na promce, więc też kupiłam, bo możemy zamrozić, co nie? W sensie te takie, wiecie, panierowane, my lubimy. Jeszcze nie zdecydowałam, ale w sumie kupując zapiekankę, to już zdecydowałam, co będę jadła, czyli zjem zapiekankę, bo w zamrażalnik się nie zmieści, a to jest taka do zamrażalnika. Kurczaki schowam do zamrażalnika. A i kupiłam sobie jeszcze maseczkę, bo ostatnio nie szanuję mojej twarzy, nie myję jej, nic z nią nie robię. Nakładam makijaż bez pielęgnacji, bo nie miałam czasu, tu już mam pryszcz, tu mam jakieś, no pełno mi wychodziło przez to. Więc kupiłam, żeby się odpięknić. Skoro dzisiaj Sebka nie ma, to zrobię sobie taki czas dla mnie. I jestem gotowa, żeby jechać w niedzielę do dzieci, bo kupiłam dwa Kinder Joye, więc mogę tam jechać. Dzisiaj Artur dzwonił. Ciocia, taki zestaw. Jaki zestaw, Artur? O co ci chodzi? O, i on dzwonił, mówił mi o zestawie, jakiś piasek kinetyczny, coś tam, koparka. Mam wrażenie, że on zadzwonił, bo chyba chciał, żebym mu kupiła. Potem ja pytam się go, ale co, to ty sobie kupisz? A Karolina mówi, nie, no on sobie nie kupił, bo przecież Artur jeszcze nie ma pracy. Artur, musisz iść do pracy, żeby sobie kupić. No bo wiecie, oni im kupują multum zabawek. Te dzieci naprawdę mają przeogrom zabawek. Tam przedszkole by można było otworzyć, więc mają naprawdę zarąbiste dzieciństwo pod tym względem. Ogólnie pod każdym uważam i uważam, że te dzieci mają naprawdę super rodziców, zrozumiałych, wyrozumiałych, którzy szanują ich granice przede wszystkim, którzy szanują ich uczucia, emocje, dbają o nich w taki sposób, że no te dzieci naprawdę, no uważam, że one mają super, super dzieciństwo, super rodziców, którzy naprawdę, którym zależy przede wszystkim na tym, by te dzieci dobrze wychować, tak jak się powinno. Aczkolwiek to też zweryfikuję, bo wiecie, w naszych czasach, jak my byliśmy wychowywani, też rodzice myśleli, że robią dobrze, a potem rzeczywistość zweryfikowała, bo wyszły nowe badania, jakby dostęp do wiedzy i tak tam. No ale to się zobaczy, ale no póki co to jest w tych nowych, wiecie, zasadach psychologicznych, ale no naprawdę zarąbiście, no normalnie No, uważam, że oni będą mieć fajne relacje, dzieci i rodzice, w sensie dzieci z Karoliną, tam z Dave'em. Tak jak ja na przykład mam z mamą i tatą super relacje. Wiem, że wiecie, ja zawsze zadzwonię do nich ze wszystkim, więc jakby cieszę się z tego, że żyję, wiecie, w takim może troszeczkę bańce, że wiem, że nieważne co się w życiu stanie, to mam ich, oni mi zawsze pomogą, mogę zawsze na nich liczyć, mogę im o wszystkim powiedzieć, jak cokolwiek się wydarzy, to ja tylko do nich dzwonię od razu, co nie wiadomo, do Sebka też. Sebek to jest chyba taki pierwszy, do którego, ale no do rodziców, co nie? I że cieszę się, że mamy też taką relację. No nieważne, o czym ja mówiłam. A, no mam taki a, że on chciał ten, potem on mówi, że tata kupi. A Karolina mówi, no porozmawiam z tatą, czy tatuś, czy kupimy ci. A Artur, ale po co rozmawiać? Mamo, kup mi. A ona, no bo my podejmujemy razem decyzję, synku. No słodkie to było, no on jest słodki po prostu. Oskar wiadomo też, jak tylko Arti miał telefon, to Oskar się dobijał, bo on chciał ciocię zobaczyć, pokazywał mi od razu jakieś autka. No oni są przesłodcy. Naprawdę fajni, bardzo fajni. No wszystkie dzieci są fajne. I później dorośli ludzie też są fajni, ale no nieważne. Dobra, więc ja piekę sobie tą pizzę, przygotuję sobie twarz pod maseczkę, pokażę Wam się, tak? Pokażę Wam się w maseczce jakiegoś zwierzaka. Tyson też jest zadowolony, bo dostał smaczka. No. Super. No dobra. Teraz możemy zjeść chiperki i odpalić serial. Dobra, właśnie wróciliśmy ze spaceru, teraz myję twarz. Nakładam tą maskę i jak tylko wysiedzę w niej 10 minut, to kładę się spać. Na jutro wymyśliłam sobie, że jedziemy do Ikea, bo muszę, w sensie ja jadę sama, bo Sebek będzie w pracy. No nie wiem, czy wy też tak macie. Ja muszę przed umyciem twarzy umyć najpierw ręce, żeby mieć pewność, że mam czyste... Nie mam tu ręcznika, to jest ręcznik, że mam czyste rączki do mojej buźki, którą chcę też oczyścić. Nie wiem, ostatnio mam taki okres, że nie miałam siły na robienie pielęgnacji, bo wyskakiwało mi kilka dziwnych pryszczy, może od stresu. Ostatnio mam ciężki też okres stresowy i myśli o pracy i różnych tam rzeczach, masakra. Więc tak to wygląda.
Ale będę żyć z nadzieją, że ta maska pomoże, chociaż troszkę, może ja się lepiej poczuję. Nie wiem, wy też macie wrażenie, że to wszystko jest robione na duże twarze. Dobra, ta idzie do śmieci, nie gaszę jeszcze na światło, zgaszę za 10 minut, jak ściągnę to płachtę z twarzy. Jutro jadę do Ikea, bo sobie wymyśliłam jakiś czas temu, że potrzebuję tutaj szafki tej, wiecie, Alex pod biurko. Nie wiem, albo z tej, albo z tej strony, z którejś z tych stron odkręcę nogi i w sensie Sebek odkręci i przymocuję blat właśnie do tej szafki Alex. I będzie to fajnie wyglądać, będę mogła wszystkie te rzeczy pochować. Nie będzie się tam zbierał mi kurz i też może laptop będę wkładać do pierwszej szuflady. Jakoś kable tam, nie wiem, muszę sobie pomyśleć. No, ale to, co chciałam jeszcze powiedzieć wam, że nie wiem, wiem, że się to przebija na vlogach. Nie wiem, czy wam mówiłam o tym, że kupiłam sobie 2-litrową butlę na wodę. Tak, mówiłam wam w którymś z poprzednich vlogów i że zobaczymy, jak długo wytrzymam, przynajmniej tak mi się wydaje, bo kojarzę, jak to gadałam. No w każdym razie nadal się trzymam, nadal korzystam codziennie z tego. I piję dużo więcej wody, bo codziennie co najmniej piję 2 litry, a wcześniej miałam problem z wypiciem tych 2 litrów. No dobra, ja czekam 10 minut, wypiję do końca butelkę, bo się i tak chcę strasznie pić i kładę się po prostu spać. Rano mam plan jutro wstać i z Tysonem pobiegać, wykąpać się, potem zjeść śniadanko, przyjedzie Sepczyn, zawieźć go do pracy, jechać do Ikea i po Ikea podjechać do Karoliny po wiertarkę, wkrętarkę. Jak wrócę, to złożę sobie tą szafkę, bo złożyć to nie jest problem. Przymocować to będzie problem, więc tym zajmie się Sepczyn. Może jak wróci po pracy, albo następnego dnia przed pójściem do pracy. Jeszcze niezdecydowane to jest, ale może następnego dnia przed pójściem do pracy tak będzie bardziej rozsądnie. No, ale nie mogę się doczekać na tą komodkę, czy tam te szafki pod biurko, jak to się zwał, tak zwał, bo te wszystkie rzeczy sobie pochowam i się mega cieszę, bo nie jest to coś, co wiecie, potem ten będzie do wywalenia czy coś, tylko jakbyśmy się przenieśli z powrotem do Mławy, to mogę sobie to zrobić, albo jak kiedyś otworzę biuro, gabinet, to tam mogę to zabrać, jakby jest, wiecie, dużo opcji, co nie, a ewentualnie po prostu to sprzedam za pół ceny jakby. No. Tragicznie to wygląda ta maska. Okropnie! U niektórych dziewczyn tak ładnie wygląda i one wyglądają, wiecie, tak super, a ja wyglądam na taki przygłup trochę. Dobra, nieważne.